יברכך אדוני.
Zaczęło się w ten sposób powstanie w getcie.
Jak wiecie, w tym roku szkolnym realizowaliśmy projekt pod tytułem Śladami pamiątek żydowskich w Warszawie. Dziś chcielibyśmy Wam przedstawić wyniki naszej pracy, jednocześnie zachęcić do zwiedzenia Warszawy.
Utworzenie getta ogłoszono dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. czterysta tysięcy Żydów zostało zamkniętych na obszarze około trzech kilometrów kwadratowych. W getcie szerzyły się choroby, głód i zaraza. Mury getta sięgały trzech metrów i były zakończone drutem kolczastym.
Jeśli jesteście na Placu Bankowym, jadąc do centrum miasta, wiedzcie, że oczyma wyobraźni możecie zobaczyć wielką synagogę. Już dzisiaj jest tylko wspomnieniem, ale była tu, stała, spotykali się w niej bogaci, zasymilowani Żydzi. O niej opowie Adam.
Wielka Synagoga była największą synagogą znajdującą się w ówczesnej Warszawie. Znajdowała się ona przy placu Tłomackiej siedem i została osobiście wyburzona przez Jürgena Stroop'a szesnastego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku.
Przy ulicy Chłodnej i Żelaznej zobaczyliśmy tylko miejsce po drewna-, drewnianym mostku. Istniał krótko, a jakże wpisał się w wojenne dzieje warszawskich Żydów. O tym opowie Olek.
Chcąc usprawnić komunikację w najbardziej newralgicznym miejscu warszawskiego getta, Niemcy nad Aryjską ulicą Chłodną zbudowali drewnianą kładkę dla ruchu pieszego oraz stworzyli metalowe wrota dla najpopularniejszego środku transportu kołowego, czyli riksz. Od dwa tysiące jedenastego roku, tam gdzie znajdował się słynny most nad Chłodną, znajduje się artystyczne upamiętnienie, tak zwana Kładka Pamięci. Świetlista instalacja została stworzona przez architekta Tomasza Leca. Niedaleko byłego mostku powstał również mural upamię- upamiętniający go. A tak w pamiętniku pisał o nim Henryk Makower. A z góry widok na aryjską, jakże dla nas wolną Warszawę, ale nie pozwalać na tak drobną przyjemność. Policjanci na moście grzecznie, ale stanowczo proszą, aby nie gapić się i przechodzić dalej.
Autentycznym zabytkiem dziejów Żydów, przetrwałym do naszych czasów, jest wciąż czynna synagoga na Twardej.
Synagoga Nożyków jest to jedyna czynna do dzisiaj przedwojenna synagoga w Warszawie. Została wzniesiona z inicjatywy Zalmana i Rywki Nożyków. Obecnie znajduje się przy ulicy Twardej sześć. Jest to nie tylko miejsce praktyk religijnych, lecz również ważny ośrodek kultury żydowskiej.
Najwięcej żydowskich pamiątek poznaliśmy z okresu istnienia getta w Warszawie. Wśród nich też jest znajdujący się przy ulicy Stawki dawny Umschlagplatz. Zajmowała się jego historią Patrycja.
Przy ulicy Stawki cztery przez sześć nie istnieje już rampa kolejowa, która wraz z sąsiadującymi budynkami tworzyła w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa czterdzieści trzy miejsce koncentracji Żydów przed wywiezieniem ich z getta warszawskiego do obozu zagłady w Treblince. Niemcy nazywali te, te miejsce placem przeładunkowym, czyli Umschlagplatzem.
To oczywiście tylko niektóre zabytki żydowskiej Warszawy. Do niektórych nie zdążyliśmy dotrzeć. Aby Was do tego zachęcić, chcielibyśmy Wam rozdać folder informacyjny. Proszę Ninę, aby go rozdała. Nie byłoby naszego projektu, gdyby nie zdobycie wiedzy na temat kultury żydowskiej. Tym szczególnie zajęła się Karolina. Pokażę Wam teraz krótką prezentację.
Judaizm jest religią monoteistyczną, której podstawą jest wiara w jednego Boga. Powstała ona dwa tysiące lat przed Chrystusem. Simchat Tora, co po hebrajsku znaczy radość Tora, jest to rozpoczęcie nowego cyklu czytania Tory. Kolejnym świętem jest Hanuka, podczas której na parapetach stawia się ośmioramienny świetnik, każdego dnia zapala się po jednej świeczce. W czasie tego święta dzieci dostają prezenty. Skoro mowa o kulturze, warto też zwrócić uwagę na kilka symboli. Menora, gwiazda Dawida, jarmułka, chałka oraz filakterie.
Menora symbolizuje dla Żydów to, że Bóg stwarzał świat siedem dni lub płonący na pustyni krzem.
Gwiazda Dawida, sześcioramienna gwiazda złożona z dwóch trójkątów równoramiennych. Gwiazda Dawida po hebrajsku to Magen Dawid, tarcza Dawida.
Chałka jest ściśle związana z, z żydowskimi świętami religijnymi. Żaden świąteczny posiłek nie może się rozpocząć bez dwóch chałek na stole. Jest to symbol dwóch porcji manny, które Bóg zsyłał Żydom w każdy piątek podczas ich wędrówki przez pustynię.
Filakterie są to dwa pudełeczka. Jedno nosimy na lewym ramieniu, aby było blisko serca. Oznacza to, że część, że Tora jest w naszym sercu. Drugie nosimy na głowie, a oznacza to, że Tora jest cały czas w naszych myślach.
Po prezentacji zapraszamy szanownych gości do degustacji dań żydowskich. Dziewczęta przygotowały pierożki według przepisu kuchni żydowskiej. Dziękujemy.
Dzięki temu projektowi zintegrowałam się z moją klasą.
Poznałam lepiej moją wychowawczynię. Dzięki projektowi poznałam żydowskie zabytki w Warszawie.
Oprócz tego lepiej poznaliśmy się z ludźmi z projektu.
Dzięki projektowi poznam kulturę żydowską
oraz miejsca, które są z nią związane.
Mamy nadzieję, że Was zainteresowaliśmy i zachęciliśmy do zwiedzania Warszawy oraz poznawania historii Żydów. Dziękujemy za uwagę.
Hava, Nagila, Hava, Nagila, Hava, Nagila, ונשמחה.
Hava, Nagila, Hava, Nagila, Hava, Nagila, ונשמחה.